Whatever he will bear it, you yourself will see. Thank you.
Dzięki.
Niewiele w życiu spotkało mnie rzeczy tak wyjątkowych jak studia Janopawłowe, które naprawdę z ręką na sercu mogę polecić. Gdybym miał wskazać konkretnego wykładowcę, to miałbym pewnego rodzaju trudność, ponieważ wszystkie zajęcia, jakie tu odbywaliśmy, były naprawdę bardzo dobrze przygotowane, bardzo głębokie, profesjonalnie prowadzone. Począwszy od wykładów ojca Binkiewicza, przez profesora Gierycza, ojca profesora Kupczaka, przez wykładowców zagranicznych, jak słynni zresztą profesor Weigel, profesor Hittinger, profesor Remi Brague, nasz polski profesor Cichocki też w drugim semestrze. Wszystkie z tych zajęć zostawiły trwały ślad nie tylko w intelekcie, ale też i w sercu. Jeżeli chodzi o studiowanie w Rzymie, to nie możemy zawężać bogactwa studiów rzymskich tylko do uczelni. Rzym jako miasto również bardzo mocno ubogaca. Patrzę na minione miesiące nie tylko przez pryzmat wykładów, także przez pryzmat spotkań z ludźmi, przez pryzmat miejsc, które mogliśmy tu zobaczyć. Nie tylko miejsc związanych z Kościołem, ze świętymi, ale też ze sztuką, z kulturą. O widokach włoskich i smakach chyba nie trzeba wiele mówić, ani tego rekomendować. Dobrze to dla nas, że studia rzymskie odbywaliśmy mieszkając tu na miejscu. W epoce, kiedy tak łatwo jest studiować online, być może udałoby się odbywać zajęcia z tymi profesorami, których wymieniłem, siedząc przed ekranem, ale to by nie było to samo. Myślę, że człowiek chłonie miejsce, chłonie ludzi, chłonie język i kulturę i to jest coś, co również zostawiło bardzo trwały ślad. Myślę, że nie tylko we mnie, ale w nas wszystkich.